Cukierki, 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 chipsy, babka, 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 ciastka, jogurt, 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 bocek, kaszanka, kiełbasa, ryba, ryba, leczo, ryba, szynka, cebulowe ciastka, jogurt, chipsy, chipsy, syrki, syr, splotki, syr, kiwi, chleb, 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 Nowy Tygodnik Tucholski, napój, Mirinda, Cross, napój, napój, nie widzisz, nagramy, napój, woda, napój, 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 Pepsi, napój, Plusy, napój, mandarynki, mandarynki, kiełbasa, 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 chleb, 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 no to się nie odzywaj, chleb, kawa, chleb, kawa, herbata, tabletki, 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 kiełbasa, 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 dwa bułki, dwa bułki, bułka, kiełbasa, możesz się nie odzywać? Pomaranc, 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 dwa jabłka, jabłko, dwa jabłka, dwa jabłka, dwa pomidory, dwa pomidory, dwa pomidory, dwa pomidory, dwa jabłka, dwa jabłka, jabłko, pomidor, dwa pomidory, dwa pomidory, ogórki, Dwa grejpfruty, grejpfrut, mielone, kotlety, mielone, mielone banany, cola, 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 cola.
Nie widzę.